Brnąłem do ciebie, maju, przez mrozy i biele, przez śnieżyce i zaspy, i lute zawieje, przez bezbarwne szpitalne korytarze stycznia. W tych korytarzach słońce gasło ustawicznie. A teraz maj dookoła maj wyświęca ogrody i cały ja, i cały ja zanurzony w Jordanie pogody. A teraz maj i maj i maj dookoła się święci od wonnych bzów, szalonych bzów, wprost w głowie się kręci. Maj dookoła maj i cały ja maj wprost w głowie się kręci. I płyną przeze mnie dmuchawce jak dzieciństwa echa. Wielka jest majowa moc, kiedy niebo się do ziemi uśmiecha. Śpi w twoim wnętrzu chłopiec chłopcu pierwszy zachwyt poznaje. Z twoich ziaren wyrosną sady, strudzonemu pielgrzymkom ulży i dodaj wiary. A teraz maj dookoła maj wyświęca ogrody i cały ja, i cały ja zanurzony w Jordanie pogody. A teraz maj i maj i maj dookoła się święci od wonnych bzów, szalonych bzów, wprost w głowie się kręci. Maj dookoła maj i cały ja maj wprost w głowie się kręci.